Gdy obezwładnisz policjanta albo jakiegoś wroga, a następnie rzucisz go na drut kolczasty, to ten się ocuci. Ej, no właśnie, to jest w sumie też takie pytanie, które ja mam do was. Mianowicie, czy wy mieliście taką sytuację kiedyś, że użyliście w Cyberpunku tej funkcji, która nazywa się obezwładnij i przeciwnik za jakiś czas się obudził, ocknął się? Mieliście coś takiego? Mi się wydaje, że mi się to chyba nigdy nie przydarzyło. Zrobimy tak, że obezwładnimy sobie tego policjanta. Okej, tego sobie zabijemy. Ej, on w ogóle mnie nawet nie zauważył. Kurde, wskoczyły mi dwie gwiazdki wanted levelu. Dobra, zrobimy tak, że ja zgubię te dwie gwiazdki i wrócimy sobie po tego typka tutaj, żeby go podnieść. Biorąc pod uwagę to, że crosshair cały czas jest czerwony, to zakładam, że gościu cały czas żyje. Bierzemy go sobie w takim razie i spróbujmy sobie przy pomocy airbrake'a rzucić tego policjanta na ten drut kolczasty tutaj. Myślę, że tak będzie całkiem spoko. No jak na razie to zadziałało to średnio, ale tyle dobrego, że nam nie zabiło tego policjanta, więc spróbujemy raz jeszcze. Uwaga. Znowu idealnie trafił policjant w ten drut kolczasty, ale znowu nic się nie wydarzyło. Dobra, weźmy go sobie jeszcze na chwilkę i wrzućmy go jeszcze na inny drut kolczasty. Spróbujmy sobie teraz na ten policjanta rzucić. Uwaga, hops. Kurde, co ja nie trafiam, czy jak? Ja tak łatwo się absolutnie nie poddam. O, teraz idealnie trafił na drut, ale znowu nic mu się nie, nie stało. W sensie dalej żyje, to po pierwsze, no a po drugie, jak sami widzieliście, dalej się nie ocucił. Wiemy w takim razie, że na policjanta to nie działa, więc weźmy sobie jakiegoś gangstera. Może jakiegoś za chwilę uda nam się znaleźć. O, proszę bardzo. Kamuflaż optyczny, chwyć, obezwładnij. Tamtych sobie zabijemy. Dobra, hops, jeszcze tego. Chyba tę babeczkę też niechcący zabiłem. Z tym poszło troszkę lepiej, jak sami widzicie, gościu żyje. Więc podnosimy ciało i raz jeszcze ciśniemy na jakiś drut kolczasty. Właściwie to może na tym spróbujemy, nie? Skoro mamy go już pod ręką. Ej, właśnie, mam taki pomysł, bo ten drut kolczasty mnie dziabnął, że weźmy teraz, wskoczmy razem z tym gościem na ten drut. Może w taki sposób, jakby airbrake'a nie będziemy używać, uda nam się coś bardziej interesującego uzyskać. No i poniekąd w sumie się udało, bo gościu jakoś tak dość dziwnie zawisł na tym drucie. Dziwne jest to, że żyje i nic mu nie jest. No a chyba jeszcze bardziej dziwne jest to, że nie udało nam się w taki sposób go ocucić, proszę państwa. Dobra, wydaje mi się, że chyba sprawa jasna i mit zostaje obalony. Niestety w taki sposób wcześniej obezwładnionego peda nie da się, proszę ja was, ocucić. Taki jest ostateczny werdykt. A sprawdź, co się stanie, jak przewozisz tego Paco z Dogtown i cofając, zaczniesz uderzać bagażnikiem kilka razy w jakąś ścianę. Tak bardzo mocno. Może będzie to samo, co w G T A cztery przy porwaniu Gracie, czyli że ona nie przeżyła dojazdu do celu.
A no właśnie, bo też może w ogóle niektóre osoby, które ten kanał oglądają, nie wiedzą, że mam też kanał o G T A, na którym też badamy sobie mity w różnych częściach właśnie z serii G T A. I tam chyba na jednym z odcinków, i mi się też wydaje, że mi to się przydarzyło na live'ach i też na serii w ogóle jakiejś tam let's playowej z G T A cztery. Chodzi mi po prostu o to, że jest taka misja, gdzie rzeczywiście przewozimy w bagażniku porwaną osobę. Tą porwaną osobą jest Gracie. I gdy właśnie w tej misji nie będziemy zbyt ostrożni i będziemy powodować wypadki, które będą kończyły się tym, że na przykład w bagażnik naszego pojazdu będą uderzać inne pojazdy, albo my ogólnie będziemy tym bagażnikiem uderzać w jakieś obiekty typu ściana, czy no ogólnie inne rzeczy, to może zdarzyć się tak, że owszem, dojedziemy na miejsce, ale podczas cutscenki okaże się, że ta osoba, czyli ta Gracie, nie przeżyła. I wówczas, mimo tego, że dojechaliśmy do celu, to i tak misja zostanie finalnie sfejlowana.
Shit, Niko, her neck's broke. Fuck! Fucking control your driving when the cargo's this valuable.
Zakładam, że w ogóle ten mit powstał w odniesieniu do poprzedniego odcinka o fatalnych wyborach w Cyberpunku. Tam właśnie poznaliśmy historię Paco i Babs, no i była tam taka możliwość, żeby pomóc temu całemu Paco poprzez wywiezienie go w bagażniku z Dogtown. O, właśnie, i to jest ta opcja. Teraz to możecie tylko uciekać.
Moim zdaniem musicie zniknąć.
Kops, bagażnik zamknięty. Na początku go w ogóle z tego Dogtown wywieźmy. Jak będziemy już na terenie Pacyfiki, to tam zaczniemy ten bagażnik rozwalać. Okej, w takim razie przechodzimy do testów. Ja sobie uderzyłem już kilka razy w ścianę, ale to było raczej lekko. Teraz te uderzenia będą znacznie mocniejsze. I też w ogóle, słuchajcie, jestem ciekaw, czy ja będę mógł wyjść z tego pojazdu, żeby móc ten bagażnik ostrzelać. Jak na razie to z tego, co ja widzę, to ten bagażnik jest nieźle pancerny. I teraz też tak myślę, ja nie wiem, czy on nie jest kuloodporny, bo coś tam chyba Paco wspominał, że żeby nie wykryli, że on w tym bagażniku siedzi, to on ten bagażnik wyłożył czymś, co jest chyba właśnie kuloodporne. Dobra, to jest maksymalna prędkość. No jak coś miało mu się stać, to wydaje mi się, że już mu się stało. Teraz wyjdziemy sobie jeszcze z tego pojazdu. Aha, no to też fajnie. Z tego co widzę, nie mogę wyjść. Klikam F i nie wychodzę. Dziwne jest w ogóle też to, że ten bagażnik w ogóle się nie niszczy, nie? No i czy Paco to przeżył? Obstawiam, że raczej tak, no właśnie. Wiecie, co mi jeszcze chodzi po głowie? Żeby wjechać do wody, no bo skoro nie możemy wysiadać, to to chyba będzie taki jedyny sposób, w jaki możemy tego Paco unicestwić, nie? No i to mnie ciekawi. I to bardzo, co się wydarzy. Uwaga, uwaga! No tak, jakby komunikat, że zadanie zostało sfejlowane, wyskoczył, ale nie ma żadnego telefonu, nic się nie dzieje. No bo pytanie, nie? Czy to zadanie przepadnie bezpowrotnie w takim razie? Kontaktu do Babs i tak z tego co widzę mi nie zapisało. No tak, zadanie zostało zakończone niepowodzeniem, mamy to w dzienniku, a ich na miejscu nie ma, więc tak mi się wydaje, że po prostu to zadanie przy takim obrocie spraw bezpowrotnie przepada.
Będąc w Dogtown możemy spotkać latający statek z billboardem Barghestu. Jeśli w niego strzelimy, najlepiej snajperką albo karabinem precyzyjnym, ja użyłem ostatni krytyk, no to od razu dostaniemy pięć gwiazdek pościgu. Tak, ja już tego gnoja namierzyłem, tak, nie było ciężko, raczej prosto go zauważyć. Na początku w ogóle chciałem zbliżyć się do niego troszkę bliżej i zweryfikować, na czym to urządzenie latające dokładnie polega. Znaczy, no biorąc pod uwagę, że mamy w Cyberpunku taką trochę technologię, wiecie, naprawdę z przyszłości, względem naszych czasów, chodzi oczywiście o te, które żyjemy, to chyba tak trochę też ciężko powiedzieć, <laughs> jak to dokładnie się unosi nad ziemią.
Magic.
Tak czy inaczej, biorąc pod uwagę, czyją twarz tutaj mamy, to obstawiam, że gdy sobie zaczniemy strzelać w to coś, to rzeczywiście możemy być biedni. W ogóle, ej, dlaczego to nie ma kolizji, no? Zobaczmy jeszcze raz. Nie no, V I przenika przez to. No to akurat, akurat to jest kiepskie. Natomiast nie szkodzi. Weźmy, udajmy się tutaj. No i stąd możemy zacząć to dziadostwo ostrzeliwać, nie? No tutaj takiego dziwnego jest znowu ty. Na początku spróbujmy ze zwykłego pistoletu. No chyba raczej będziemy potrzebować czegoś mocniejszego. Nie, jednak nie. Dostaliśmy, ale patrzcie, dostaliśmy cztery gwiazdki Wantedu. Dlaczego cztery, a nie pięć? Spróbujmy w takim razie sobie wziąć jakąś snajperkę. Niech będzie ta. I może dzięki niej uda nam się troszkę więcej nabić tego Wantedu, ale nie, no chyba, chyba raczej nie, proszę ja was, chyba raczej nie. Ja sobie tak troszkę zacząłem rozkminiać, dlaczego w ogóle ten Wanted Level dostajemy za takie coś i mi się wydaje, że to jest traktowane jako chęć obalenia Hansena i tej propagandy, którą on sieje. Tak bym to chyba odczytywał i dlatego dostajemy tak wysoki Wanted Level od samego początku. Przetestowałem sobie też karabin precyzyjny, dlatego że ten cały ostatni krytyk to jest broń, która jest właśnie karabinem precyzyjnym. Ja akurat tego konkretnego nie miałem w ekwipunku, bo jego tam chyba trzeba na jakimś kontrakcie zdobyć. Natomiast tak czy inaczej jest to ten sam rodzaj broni, którą teraz widzicie. Więc skoro nie działa, no to raczej w przypadku ostatniego krytyka na mojej kopii gry też by to prawdopodobnie nie zadziałało. Tak czy inaczej, oczywiście mit możemy sobie zaliczyć z tym jednym małym wyjątkiem, proszę ja was, że zamiast pięciu gwiazdek Wantedu dostajemy cztery gwiazdki Wantedu, nie? Tutaj wkradł się akurat drobny błąd. Gdy pierwszy raz fabularnie wchodzimy do Afterlife'u, to przy jednym ze zwykłych stolików możemy spotkać Panam. No i proszę bardzo, to jest, to jest fajna rzecz, jeżeli oczywiście okaże się być ona prawdziwa, bo ja wchodząc do, do Afterlife'u na początku gry nigdy tej Panam tam no, nie zauważyłem, a to, że ona się kręci, to w sumie jest całkiem logiczne, ponieważ no, ona na początku Afterlife i Night City odwiedzała dosyć często. Współpracowała z Rogue, wykonywała dla Rogue różne zlecenia, więc chyba jeżeli powiem, że szansa na to, że spotkamy Panam w Afterlife jest dość wysoka, no to chyba jakoś szczególnie głupia rzecz to nie będzie. Dobra, niech Jackie sobie pójdzie do baru, a my będziemy na spokojnie szukać tej Panam. Znaczy ogólnie chyba największa szansa jest na to, żeby ona była gdzieś tam w okolicy, gdzie siedzi Rock, no bo z nią chyba współpracowała Panam właśnie najbardziej i najwięcej. Nie kojarzę, żeby ona tutaj gdzieś stała. Tutaj też nie, tutaj też Panam nie widzę, w okolicy Rock też jej nie ma, ale też co ciekawe nie ma samej Rock, więc w sumie ma to sens, że skoro nie ma Rock, to... O, proszę bardzo, to i nie ma Panam. Mamy Panam.
Sixth Street. A co?
Nic, po prostu mam trochę wydatków.
No tutaj akurat Panam rozmawiała sobie z tym gościem o Six Streetach, dla których Panam jeździła i o czym też dowiadujemy się podczas linii fabularnej, więc to akurat nie jest jakaś tam szczególna ciekawostka. Natomiast pytanie, czy my możemy w ogóle do Panam sobie zagadać? No tak chyba raczej nie za bardzo. Niemniej, jeżeli chodzi o samą ciekawostkę, jeżeli chodzi o sam mit właściwie, to możemy go sobie potwierdzić. Tak, Panam na początku podczas pierwszego naszego wejścia do Afterlife możemy jak najbardziej spotkać, aczkolwiek no smutne jest to, że nie, nie możemy z nią nawet jednego słowa zamienić. W Corpo Plaza między apteką a sklepem z bronią jest takie ładne miejsce, gdzie gdy wejdziesz, to słychać śpiew ptaków. Dziwne, no bo przecież zwierzęta w Night City podobno wymarły. I to jest też mega dobra sprawa. Ja, proszę was, znalazłem potencjalnie dwa miejsca, które mogą odpowiadać temu miejscu, o którym to mowa jest w micie. Mianowicie jedno z tych miejsc jest no mniej więcej tutaj. Tu mamy aptekę, tu mamy sklep z bronią, więc by się wszystko zgadzało. No a sprawa jest dlatego ciekawa, no bo słuchajcie, faktycznie w Night City, z tego co ja wiem, to te zwierzęta rzeczywiście wyginęły. No raz na jakiś czas możemy gdzieś tam spotkać sobie jakieś koty. Możemy sobie też kota przygarnąć przecież do tego, do naszego mieszkania, do tego pierwszego mieszkania, które otrzymy, otrzymujemy w grze. Więc jeżeli tutaj jakieś ptactwo by nam się udało uchwycić, no to byłoby to dość ciekawe. A jak słyszycie, to no dźwięki ptaków tutaj wyraźnie słychać. Tylko że problem polega na tym, że ja tu żadnego ptactwa nie jestem w stanie zlokalizować, bo na tych gałęziach, na tych gałęziach tych drzew tutaj, no kurde, nic nie ma. No ja tu absolutnie nic nie widzę. Przez chwilę w ogóle miałem taką teorię, że o kurde, ty może to jest kwestia jakichś tam głośników, które są tutaj zamontowane, ale głośników to ja też, proszę ja was, nie widzę. Jakieś tam klimatyzatory, czy jakieś tam inne urządzenia, tak, ale głośniczki, z których potencjalnie mogłoby tam coś się wydobywać? No nie, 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 nie. Chyba że wy widzicie, to dajcie znaka, ale raczej w to wątpię. No a te dźwięki tych ptaków są, nie? No ciekawe. Ciekawe to jest bardzo. No i inna jakaś tam opcja, która przychodzi mi do głowy, ale to będzie głupie i będziecie się ze mnie śmiać, to to, że to są duchy tych zmarłych zwierząt, w tym przypadku ptaków. Ale wiecie, to jest taka teoria idąca za daleko. Totalnie. Niemniej jednak skoczymy sobie jeszcze do lokacji numer dwa. To jest w ogóle też ciekawa sprawa, bo ja tu spotkałem takie miejsce. Ono jest tutaj, jak sobie skręcimy w prawo i kawałek jeszcze pojedziemy. Zobaczcie, że to miejsce wygląda dos- dosłownie identycznie jak tamto, nie? Też mamy takie jakby dwie główne części tego budynku, mamy takie przejście po środku, tak jakby w ogóle to miejsce było w grze zduplikowane, można powiedzieć. No i czy tutaj jakieś ptaki słychać? No, jak najbardziej tak, ale no tak, też ptaków nie ma na tych drzewach, no nie jesteśmy tutaj w stanie żadnego ptaka przecież zaobserwować nigdzie. Nie ma też tych y, głośników, z których potencjalnie mogłyby się te dźwięki wydobywać, więc ja tak troszkę powiem wam, że jestem zdezorientowany i nie mam pojęcia, skąd te dźwięki właściwie, w sensie skąd one się po prostu wydobywają. Także nie wiem, dajcie znać, jestem ciekaw, co wy na temat tego y, zjawiska, tego mitu powiecie. Tutaj mamy babeczkę, która sobie jakieś tai chi ćwiczy. Znaczy ona faktycznie taką ma jakby czuprynę taką kolorową, by może jakiegoś ptaka była w stanie przypominać, ale no to, no to ona raczej chyba tych dźwięków nie imituje. Boże, przerażające babsko, ja stąd idę. Na tym dużym rondzie w Kabuki, co sklep ma ta kumpela T-Bag, możesz znaleźć sekretne pomieszczenie. Kod to sześćdziesiąt pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć. To znaczy, biorąc pod uwagę sposób, w jaki został ten mit nam tutaj opisany, przedstawiony, to mi się wydaje, że to może być ciekawostka i to do tego całkiem fajna. Także z wielką przyjemnością to sprawdzę. I to, co mnie już od samego początku dosyć mocno intryguje, no to to, co to jest za kod i co on oznacza i co on takiego tak naprawdę w sobie kryje. No sami rozumiecie, w Cyberpunku raczej mało która rzecz jest przypadkowa i raczej mało która rzecz nie kryje za sobą jakiegoś tam backgroundu ciekawego, więc nie sądzę, że inaczej jest w tym przypadku. W ogóle czego szukamy? Ja obstawiam, że szukamy jakichś zamkniętych drzwi. Tutaj jest ten sklepik, ciągle zapominam. E, tak, szukamy jakichś zamkniętych drzwi, które mają jakiś taki terminal do wprowadzenia kodu. Tak mi się wydaje, tak bym obstawiał. Jak na razie zamkniętych drzwi mamy tutaj multum, ale żadne te drzwi nie mają żadnego terminala, w który moglibyśmy wklepać kod, który otrzymaliśmy. Tutaj są w ogóle jakieś fajne garaże, które by całkiem spoko pasowały do całego tego mitu, do całej otoczki, ale no też żadnego terminala tutaj nie widzę. Wejdźmy sobie przy pomocy noclipa za, za drzwi garażowe właściwie, ale jak widzicie, tutaj mamy pustą przestrzeń niestety, także nic ciekawego. Tutaj niby jakaś elektronika na zewnątrz jest, ale też nie ma żadnego panelu do wpisania tego całego kodu, który otrzymaliśmy. Dobra, słuchajcie, ja wam w skrócie opowiem, co ustaliłem, bo trochę mi to wszystko zajęło, bez sensu, żebym wam o tym opowiadał, bo to by z pół odcinka dzisiejszego pewnie zajęło.
Słuchajcie, to jest to pomieszczenie. Tutaj yy, pokazuje nam się Johnny.
Spróbuj się dostać do środka.
No właśnie, ten kod, który tutaj wprowadziłem, czyli ten sześćdziesiąt pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć, to jest kod, który jest w pudełkowej wersji Cyberpunka i on znajduje się na tej takiej karteczce, zobaczcie, na tej. Tutaj po prostu w dole tej kartki. Nie wiem, czy wy to widzicie, pewnie się nie wyostrzyło, ale uwierzcie mi na słowo, że na tej kartce ten kodzik jest. Wstawię wam w ogóle może jakieś zdjęcie, żebyście sami mogli zobaczyć. I to pomieszczenie jest naprawdę wyjątkowe, ponieważ jest to pomieszczenie, które rzekomo jest skonstruowane tak trochę w celu uhonorowania osób, które pracowały nad Cyberpunkiem. O, może w ten sposób powiem. Oczywiście cały ten pokój ma imitować takie pomieszczenie, w którym pracowano nad Cyberpunkiem i gdy włączymy sobie T V-ka, to na T V-ku nam się wyświetlają osoby, które były w pracę nad Cyberpunkiem zaangażowane. Czyli można powiedzieć, że są to osoby, które bezpośrednio tę grę tworzyły. Także mega fajna ciekawostka, oby więcej takich, aczkolwiek fajnie by było, gdyby one były napisane bardziej w postaci takiego mitu, że wiecie, nie do końca wiadome jest, czy ten mit będzie prawdziwy, czy nie. Bo tutaj naprawdę wiele wskazywało na to, że no jednak ten mit okaże się być po prostu ciekawostką, no i tyle. Niemniej oczywiście i tak dziękuję za podesłanie. Jeśli będziesz chciał wjechać radiowozem policyjnym do Dogtown, no to cię nie wpuszczą. To znaczy, biorąc pod uwagę to, że policja w Dogtown nie jest zbyt mile widziana, to ja jestem święcie przekonany, że my tym radiowozem na teren Dogtown się nie dostaniemy, ale no pytanie, czy rzeczywiście będzie tak, że po prostu zaczną w nas strzelać i tak to się skończy. No sami wiecie, tam ten teren jest naprawdę bardzo mocno obstawiony i nie brakuje tam lokalnych służb, które no w każdej chwili tak naprawdę mogą z nas zrobić masakrę. Na początku udało mi się dorwać motocykl N C P D, więc nim spróbujemy dostać się na tereny Dogtown. Natomiast jeżeli ten mit zadziała, no to mi się wydaje, że czy to motocykl, czy radiowóz, to raczej sprawa powinna wyglądać dokładnie tak samo. No tak, można powiedzieć, że wyświetlił się kulturalny komunikat niezwykle, że mamy sobie stąd odjechać. Aczkolwiek to i tak dobrze, bo tak jak mówiłem chyba wcześniej, spodziewałem się tego, że po prostu zaczną w nas nawalać. Tak na wszelki wypadek, żeby aby na pewno żaden policjant do Dogtown się nie dostał. Także mimo wszystko dla mnie jest to całkiem miła niespodzianka i zobaczymy sobie jeszcze ten radiowóz na końcu. W przypadku radiowozu, jak widać, bez zmian. Ej, zaraz, zaraz, a co by się stało, jakbyśmy ich tam wszystkich wytukli? Jesteśmy w stanie? Jak obstawiacie? Nigdy w sumie tego nie próbowałem, bo zawsze się bałem, bo myślałem, że nie mam żadnych szans, ale tutaj ta postać jest zbudowana całkiem spoko, więc może damy, damy sobie z nimi radę. O, ale sieka, ja pierdzielę, ej, ta postać serio jest zajebiście zbudowana na tym sejwie. Dobra, chyba w sumie właściwie prawie wszystkich udało się wytłuc. I tutaj gdzieś był ten mój motocykl, weźmy go sobie. Jakby sami rozumiecie, radiowozem byśmy nie przejechali, bo przejście zostało całkowicie zamknięte, ale jest tutaj taki mały przesmyczek, który powinniśmy móc motocyklem wykorzystać. Jak nie z tej, to z tamtej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Uwaga. O, dobra, udało się.
Zobaczmy teraz. A nie, teraz dokładnie to samo. N C P D, idźcie sobie. Proszę ja was. Także tak, no jeżeli chodzi o mit, możemy go sobie potwierdzić. Natomiast no mówię, fajnie by było, gdyby na przykład było coś takiego, że jak dwa, trzy, cztery razy próbujemy tam wjechać, mimo tego, że wyświetla się ten napis, to przydałoby się, żeby ci wszyscy goście, którzy tam strzegą tego przejazdu, żeby do tego zaczęli nas atakować. No a coś takiego się niestety nie dzieje. Dziękuję wam oczywiście za dzisiaj. Pamiętajcie też proszę, żeby pisać mity do kolejnych odcinków. No i oczywiście fajnie by też było, gdybyście zostawili lajka, jeżeli wideo wam się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!